Jest to Grzegorz Grodzicki na Night by Night. Para reprezentuje White Mare i Stowarzyszenie Galopuj z nami. A przygotowuje się Karolina Mysior na Weście ze Stajni Mrozów. I proszę Państwa, to jest koń rasy Folblut. Jak Państwo widzą, ten konie nie tylko są stworzone do szybkiego biegania, co im rzeczywiście najlepiej wychodzi, ale również na takiej koniu można bez problemu brać czynny udział w zawodach Trail Extreme. I proszę Państwa, dostałam tutaj informację, że już na terenie pojawiła się pani wicewojewoda Ewa Mańkowska, patronat honorowy nad dzisiejszą imprezą. Witamy serdecznie. I oczywiście bardzo dziękujemy, bo bez takich partnerów takie imprezy nie mogłyby się odbyć. No właśnie otrzymałam tutaj z publiczności zapytanie, kto jest faworytem z pogotowia właśnie z naszej karetki. No i cóż, proszę Państwa, tu wszystko może się zdarzyć. Nie ma tutaj zdecydowanych faworytów. Tutaj, jak Państwo widzą, cały team musi walczyć o to, żeby doskonale to przejechać, a tutaj nasze kochane pogotowie ratunkowe życzy zawodnikom bezpiecznych przejazdów. Organizatorom też i wszystkim uczestnikom. Proszę zwrócić uwagę, jak reprezentantka jednej z najszybszej rasy koni na świecie dostojnie pokonuje ten tor, prezentując bardzo zrównoważone, spokojne chody. Rasa koni Folblut została stworzona głównie, przede wszystkim z myślą o wyścigach konnych. To są też konie, które doskonale się sprawdzają w konkursie wszechstronnego konia wierzchowego WKKW.
No i teraz jedna z najtrudniejszych przeszkód w Extreme Trailu, wąska kładka. Kładki mają szerokość około 40 cm, stąd rzeczywiście wyjątkowa trudność, bo jak Państwo popatrzą na rozstaw nóg konia, to on właśnie ma mniej więcej tyle, więc koń, żeby to pokonać, nie spadając z tej przeszkody, musi bardzo mocno się skoncentrować. Rów.
A ja dobre są te ochraniacze, bo już ma ochraniacze na tym z tego wysokiego mostka schodził, nie? I już się ciachnął. Widziałaś, że był spleczona nodze? No.
I dziękujemy bardzo za przejazd Grzegorzowi Grodzickiemu na Night by Night. Para reprezentuje White Mare i Stowarzyszenie Galopuj z nami.
Zdążyłam mu 3 zdjęcia zrobić. Ale mówiłam, że ja będę
Westą para reprezentuje Stajnię Mrozów, a przygotowuje się Katarzyna Lęk na Napoleonce. A przypomnę, że trail amator liczy 14 przeszkód i zawodnik może uzyskać maksymalnie 140 punktów za przejazd.
Ja robiłam zdjęcie grzybom oczywiście. Dobra, tyle zdjęć wystarczy. 4 zdjęcia, po 4 zdjęcia.
A zawodnicy, którzy startują w konkurencji trail amator, już można powiedzieć, że nie są debiutantami, bo jest to drugi start ich w kolejnej edycji zawodów Extreme Trail. Też widzieli Państwo przez chwilę jeden z trudniejszych elementów, równoważnie.
Kiedy ona skończy? Ona za chwilę już skończy.
Kolejna przeszkoda pokonana, za którą konie nie przepadają, myjka. Koń ma do pokonania wąskie przejście i jeszcze z elementami, które uderzają go po bokach. Bankiet i wąska kładka. Zobaczymy, jak sobie poradzą. No jak Państwo widzą, to o czym mówiłam wcześniej, jest to naprawdę bardzo trudne. Każdy błąd skutkuje tym, że koń no po prostu spada z tej kładki. I bardzo dziękujemy za przejazd parze Karolina Mysior i Westa ze stajni Mrozów. A przygotowuje się i za chwilę będziemy oglądać Katarzynę Lęk na Napoleon.
Nie, Kasia gdzie indziej pojechała. Idź tam w prawo. Nie, przejechała ten drąg najpierw.
No proszę, jak Napoleonka ufa swojej prowadzącej. Bez problemu pokonana trudna przeszkoda myjka. Wjazd na bankiet.
Po 10 będzie co najmniej. O, jak nie lepiej.
Po 15.
Nie, wiatr bez przesady nie, ale połowa przy przejazdu.
Gdzie ten koń? Aha, jest.
Rozjechała Patrycji tatę.
Nastraj, nastraj,
Na środku kwadratu.
I zobaczymy, jak poradzą sobie teraz na tej bardzo trudnej przeszkodzie, którą jest wąska kładka. No proszę, bez żadnego problemu. Teraz para będzie pokonywała rów.
I w amatorach też Tomek jedziesz? Ja w amatorach? Pytam się.
Ten rów jest wąski. To też jest problematyczne dla konia, ponieważ koń nie potrafi ocenić głębokości. Szczególnie jeżeli byłaby tam woda, to już w ogóle sprawiłoby to jeszcze większy kłopot. I dziękujemy bardzo za przejazd parze Katarzyna Lenki Napoleonka.
Powstrzymałam Kasię przed pomyleniem toru.
Para reprezentuje White Mare i Stowarzyszenie Galopuj z nami. Para reprezentuje Extreme Horse Riders, a przygotowuje się Krzysztof Snowyda na balladzie.
Amatorów mamy z głowy, potrzebuję schemat open.
Bez tego na nosie pojechał. Bez nachrapnika.
Dobra, co dzwonisz? Zaraz jeszcze. A, jeszcze chwila.
I dziękujemy bardzo za przejazd Szymonowi Rolli na Antku. Para reprezentuje Extreme Horse Riders. Zapraszamy na arenę Krzysztofa Snowydę na Balladzie. Para reprezentuje Jack City Western Team Wrocław.
On będzie pierwszy.
No i poszedł.
101. Jak na razie.
Rura. No dobrze.
On będzie pierwszy. On ma konia tak porobionego, że tam nie ma co gadać.
Cyk pod kwadrat. Ten mały. Dobrze, ładnie są na czterema nogami. I kłusik w lewo tam na ten.
Ale po jednym przejeździe.
I kłusik na ten drążek.
Po jednym przejeździe jest, nie?
Kłusik na drążek.
A myśmy jechali bajki.
Dobrze. I w prawo na podkowę.
Wsiądziesz, będziesz stopować go. Ale powoli. Pukaj go cały czas łydkami i powoli.
I krzywe schody.
Elegancko, w lewo, w lewo, bierzesz do boksu, wycofujesz i przód. Super, go. I pięknie do tyłu, cyk, cyk.
Dziękujemy bardzo za przejazd Krzysztofowi Snowydzie na Balladzie. Para reprezentuje Jack City Western Team Wrocław. Piękny przejazd. A przypomnę, że nagrody wręczają pani wicewojewoda Dolnośląski, pani Ewa Mańkowska, patron honorowy dzisiejszej imprezy, wójt gminy Legnickie Pole Aleksander Kostuń i wiceprzewodniczący Rady Gminy Henryk Babuśka. I tak, proszę Państwa, piąte miejsce w konkurencji zajęła pani Karolina Mysior na Weście. Para reprezentuje Stajnię Mrozów z wynikiem 91.